Czujesz się zmęczony tą relacją, ale nie możesz odejść. Nie dlatego, że nie widzisz, że coś jest nie tak. Widzisz. Czujesz to codziennie, ale to ktoś bliski. Ktoś, kto był od zawsze, albo ktoś, kto zna twoje najdelikatniejsze miejsca. I właśnie dlatego boli to bardziej, bo nie spodziewałeś się ciosu z tej strony, nie możesz ich zostawić, ale czy naprawdę chcesz zostawić siebie? Gdy bliska osoba cię niszczy, ale ty nie możesz odejść. Czasem toksyczność nie wygląda jak przemoc. Nie krzyczy ąć, nie robi dramatycznych scen. Czasem to żart, który boli, cisza, która zamraża, słowo powiedziane niby mimochodem, a jednak celnie, jak nóż. To może być ktoś z rodziny, ktoś, z kim dzielisz mieszkanie, stół, wspomnienia. Ktoś, kto nigdy nie powiedział nic otwarcie, ale sprawił, że powoli przestajesz ufać sobie. Jak powiedział doktor Gabor Mate, nie musisz zostać pobity, żeby poczuć się niekochanym, bo to nie jest jakiś człowiek. To twój ojciec, twoja matka, twoja siostra, twój brat albo partner, z którym masz wspólne życie i wspólne wspomnienia. I nawet jeśli ich słowa cię ranią, nawet jeśli czujesz się niewidzialny, nie umiesz odejść. Bo jak się odchodzi od rodzica? Jak się stawia granice komuś, kto cię wychował? Jak mówisz stop, kiedy całe życie słyszałeś bądź grzeczny, nie sprawiaj problemów. Może twoja matka dzwoni codziennie i za każdym razem wypomina ci, że jesteś egoistą, że się nie odzywasz, że nie pomagasz, ale kiedy byłeś dzieckiem, to ty czekałeś godzinami, aż znajdzie dla ciebie chwilę i nigdy nie przyszła. Ale teraz nie możesz przestać odbierać, bo przecież to tylko mama, prawda? Albo może masz ojca, który cię ignoruje, nie rozmawia z tobą jak z równym. Zawsze był surowy, zawsze oceniał. A ty, choć minęły już lata, wciąż czujesz się jak dziecko, które stara się zasłużyć na jedno dobre słowo. I mimo że boli, nie odchodzisz, bo wciąż czekasz. Czekasz, że kiedyś cię zobaczy. Może masz siostrę, która robi z ciebie kogoś gorszego. Niby żartem, niby między słowami, ale po każdym spotkaniu czujesz się mniejszy, zawstydzony, wytrącony, a jednak wciąż się spotykacie, bo przecież to rodzina i tak właśnie to działa. Nie odchodzisz, bo boisz się, że odejdziesz od czegoś, czego potrzebowałeś całe życie, od bliskości, od uznania, od akceptacji. Jak pisała Susan Forward w Toksyczni rodzice, trudno jest porzucić nadzieję, że ktoś w końcu stanie się tym, kim miał być. Ale ta nadzieja ma swoją cenę.
Bo czekając, często tracisz siebie. Zaczynasz wątpić w to, co czujesz. Zaczynasz tłumaczyć ich zachowanie, a zapominasz mówić do siebie z czułością. Nie możesz odejść, bo boisz się, że zostaniesz sam. Ale czy w tej relacji naprawdę jesteś razem? Czy tylko trzymacie się, żeby nie upaść? Jak? Mówi doktor Nicole Lepera. To, co mylimy z miłością, często jest po prostu bólem, który już dobrze znamy. I dopóki ten ból jest znajomy, trzymasz się go, bo nie znasz nic innego. Ale ty masz prawo przestać czekać. Masz prawo powiedzieć, to nie jest o mnie, to nie jest moje. Masz prawo przestać się kurczyć, żeby się zmieścić. Jeśli masz w swoim życiu taką relację, bliską, ale bolesną, napisz w komentarzu: zaczynam widzieć, kto mnie rani. Co możesz zrobić? Oto trzy rzeczy, które możesz zrobić. Możesz czuć, że nic się nie da, że jeśli nie możesz odejść, to jesteś skazany na ból. Ale to nieprawda. Bo nawet jeśli nie możesz odejść fizycznie, nawet jeśli jesteś związany relacją, sytuacją, lojalnością, zawsze możesz odzyskać kawałek siebie. Nie wszystko naraz, ale kawałek. Od tego się zaczyna. Pierwsza. Zrozum, że nie potrzebujesz ich przemiany, żeby poczuć ulgę, to najtrudniejsza prawda. Nie musisz czekać, aż oni się zmienią, żebyś ty mógł poczuć się lepiej. Wielu z nas zostało wychowanych w przekonaniu, że jak ktoś cię kocha, to się zmieni. Albo że to relacja musi się naprawić, żebyś ty mógł się uśmiechnąć. Ale jak mówi Brené Brown, jasność jest aktem dobroci, a powiedzenie nie może być największą formą miłości własnej. Przykład. Twoja mama nigdy nie mówi: jestem z ciebie dumna. Zawsze znajdzie coś, co można poprawić. Zawsze powie o tobie coś przy innych, pół żartem, ale rani. Czekasz, że w końcu się zreflektuje. Ale może to nigdy nie nastąpi. I to nie znaczy, że jesteś gorszy. To znaczy, że jej dojrzałość nie może być warunkiem twojego spokoju. Twoje zadanie nie czekać, aż ona powie coś, co cię uzdrowi, tylko przestać wierzyć, że jej słowa definiują, kim jesteś. Druga. Odzyskaj wpływ tam, gdzie naprawdę go masz. Jak mówił Viktor Frankl, między bodźcem a reakcją istnieje przestrzeń. A w tej przestrzeni leży nasza wolność i nasz rozwój. Nie możesz kontrolować tego, że ktoś jest złośliwy, ale możesz zdecydować, czy oddasz mu dzień, emocje, serce.
Przykład. Twój brat na każdej rodzinnej imprezie mówi ci znowu przytyłeś, albo nadal nie masz kogoś, albo no ty to zawsze masz swoje fanaberie. I ty za każdym razem się napinasz, odgryzasz się, zamykasz, znikasz. A potem tygodniami odtwarzasz to w głowie. Ale wiesz co? Masz wybór. Nie w tym, co on powie, ale w tym, czy ty pozwolisz, żeby ten komentarz wszedł w ciebie głębiej niż trzeba. To ty decydujesz, czy ten głos zostanie z tobą po kolacji. Możesz go zostawić przy stole. Trzecia. Znajdź inne źródła bliskości. Gdzie jest ciepło, nie chłód. Często najdłużej tkwimy w toksycznych relacjach, bo nie mamy dokąd pójść z emocjami. Nie mamy innego miejsca, gdzie czujemy się widziani, ale, jak pisał Carl Jung, to, co najbardziej potrzebne, często przychodzi z miejsca, którego wcześniej nie znaliśmy. Przykład. Jeśli twoja rodzina nie słucha cię, tylko ocenia, przestań próbować się im tłumaczyć. Zacznij rozmawiać z kimś, kto nie potrzebuje twojego usprawiedliwiania. Z przyjacielem, terapeutą, społecznością. Kimkolwiek, kto nie rani w imię miłości, to nie zdrada. To leczenie, to tworzenie rodziny z wyboru. Bo wiesz, odzyskiwanie siebie nie zawsze wygląda jak zerwanie kontaktu. Czasem wygląda jak milczenie przy stole, ale milczenie pełne siły, nie strachu. Czasem wygląda jak nieodbieranie telefonu. Czasem jak rozmowa z kimś, kto naprawdę cię widzi. Jeśli jedna z tych rzeczy poruszyła coś w tobie, napisz w komentarzu. Zaczynam odzyskiwać siebie. Nie każdy może odejść. Nie każdy chce. I to w porządku. Nie chodzi o to, żeby zrywać więzi. Chodzi o to, żeby przestać zrywać siebie. Bo jeśli każdego dnia oddajesz kawałek swojej godności, żeby utrzymać relację, to ta relacja już dawno przestała być bliskością. Czasem najtrudniejsze nie jest powiedzieć dość. Czasem najtrudniejsze jest uwierzyć, że masz prawo to zrobić, że nie jesteś zły, niewdzięczny, egoistyczny. Jesteś po prostu zmęczony byciem kimś, kim nie jesteś, tylko po to, żeby ktoś inny czuł się dobrze, jak pisała Harriet Lerner, psycholożka i terapeutka rodzin. Nie możesz zmusić drugiego człowieka do zmiany, ale możesz przestać uczestniczyć w układzie, który cię rani. To właśnie jest wolność, nie wyjazd, nie zerwanie. Tylko wewnętrzne odejście od wszystkiego, co już cię nie karmi. Bo jeśli zostajesz, niech to będzie wybór, a nie wyrok. Niech to będzie twoja decyzja, nie czyjaś manipulacja. Niech to będzie miłość, a nie strach przebrany za lojalność.
Jeśli czujesz, że właśnie coś w tobie zadrżało, napisz w komentarzu: zostaję, ale już inaczej. Dziękuję, że tu jesteś. Nie jesteś sam, nie jesteś słaby, jesteś w drodze do siebie. Zapraszam do subskrypcji. Każda subskrypcja, każde polubienie, każdy komentarz to coś więcej niż liczba. To sygnał, że to, co tworzymy, ma sens. Do zobaczenia za sekundę w kolejnym filmie.